Antykoncepcja umożliwia regulację płodności, świadome podejmowanie decyzji o posiadaniu potomstwa w chwili, gdy zaistnieją optymalne warunki zarówno dla dziecka, jak i dla rodziny. Czasami zdarza się jednak, że antykoncepcja zawiedzie. Można wtedy zastosować tak zwaną antykoncepcję po. Duża dawka hormonów powoduje zagęszczenie śluzu szyjkowego i uniemożliwia plemnikom dotarcie do komórki jajowej, ale także przeciwdziała implantacji zarodka w jamie macicy. O komentarz poprosiliśmy panią doktor Katarzynę Pietuch.
Jeżeli zdarzy nam się taka sytuacja, że dochodzi do zbliżenia w trakcie, kiedy mamy owulację, kiedy mamy dni płodne i pacjentka wie o tym, że to są dni płodne, powinna jak najszybciej zgłosić się do lekarza, jeśli nie chce zajść w ciążę. Taki lekarz ma możliwość i może odmówić podania takiego leku, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, może wykonać próbę ciążową, żeby nie sprawdzić, czy nie jest pacjentka we wczesnej ciąży powyżej czwartego tygodnia. Może również, jeśli zgodne to jest z jego etyką lekarską, wypisać pacjentce tak zwany lek poronny, który podawany jest maksymalnie do siedemdziesiątej drugiej godziny po współżyciu. Najczęściej ten lek wywołuje wczesną miesiączkę, czyli bardzo często obfite krwawienie, bóle brzucha, mogą pojawić się wymioty.